Witajcie w nowym tygodniu. Dzisiaj Kościół czyta Ewangelię o uzdrowieniu paralityka. Chciałbym podzielić się z Wami dwoma wątkami, które są nieco ukryte we fragmencie. Pierwszy ten wątek dotyczy tych mężczyzn, którzy niosą paralityka, spuszczają przez dach i kładą bezpośrednio przed Jezusa. Tutaj Kościół dopatruje się modlitwy wstawienniczej. Przecież jeżeli wstawiamy się za kogoś w swojej modlitwie, to tak naprawdę niesiemy tę osobę przed Jezusa, żeby Jezus się tą osobą zajął. I mam takie zadanie, taką praktykę na dziś. W czasie swojej modlitwy osobistej zadaj sobie, czy bardziej Panu Bogu pytanie, za kogo mam dzisiaj się pomodlić szczególnie. I wierzę, że ta osoba, o której pomyślisz w pierwszej kolejności, to będzie właśnie ta osoba. Pozwól sobie na takie zatrzymanie się i na zadanie Panu Bogu takiego pytania, kogo mam dzisiaj nieść? Kogo mam dzisiaj przedstawić Tobie, Panie? A drugi wątek dotyczy takiego szczególnego daru, którym Jezus się tutaj wyróżnia, że przejrzał sumienia tych, którzy myśleli sobie, On bluźni. Przecież sam Bóg może odpuszczać tylko grzechy. Kimże On jest? I oni nie zadają Jezusowi takiego pytania, oni tak sobie myślą, a Jezus to odkrywa. Jest to takie duchowe poznanie. I to duchowe poznanie Jezusa doprowadza do wyjaśnienia im, kim On tak naprawdę jest. Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. I przez wieki ludzie Kościoła, chrześcijanie posługują się darem, bo to jest dar poznania, żeby w rzeczywistości duchowej poznać, co się dzieje w danym czasie, miejscu, okoliczności. Warto, warto, naprawdę warto prosić Pana Boga o taki dar poznania, nie po to, żeby jakoś afiszować się z tym, nie wiem, ale po to, żeby pomagać innym w rozeznaniu, po prostu pomagać innym we wzroście duchowym. Poproś dzisiaj Pana Boga, jeżeli masz w sercu takie przynaglenie, odwagę o to, aby ten dar odkryć i pielęgnować w sobie. Nie bójmy się odkrywania charyzmatów, a dar poznania jest jednym z charyzmatów. Życzę pięknego, błogosławionego dnia, przepełnionego modlitwą wstawienniczą i modlitwą prośby o dary i charyzmaty. Do zobaczenia.